Rigid Flex PCB jest powszechnym podejściem projektowym dla producentów sprzętu. Ta metoda projektowania jest teraz obsługiwana jako część projektowania połączonego systemu SOLIDWORKS 2020 z PCB. Zaczynając od standardowej sztywnej sekcji w menadżerze stosów warstw, masz teraz sekcję zaawansowaną, w której możesz tworzyć flex i dopasowywać warstwy zawarte w nim. Tutaj mamy dwie warstwy z nakładkami dla regionu flex. Następnie musimy zdefiniować obszary płytki, które będą sztywne lub elastyczne w nowym obszarze planowania. SOLIDWORKS PCB ułatwia sprawdzanie, jak definiowane są regiony. Tworzenie linii podziału lub gięcia jest intuicyjne i wykonywane za pomocą jednego kliknięcia prawym przyciskiem myszy. Wybranie linii gięcia pozwala przejrzeć i zmodyfikować kąt gięcia i promień. Tutaj linia gięcia jest zdefiniowana jako 45 stopni o promieniu 115 mm. Szybko i łatwo. Korzystając z widoku 3D, wyraźnie widać sekcje sztywne i elastyczne. Aby najlepiej zwizualizować układ PCB w postaci złożonej, animujemy zakręty i pokażemy, jak obszary sztywne i elastyczne oddziaływują ze sobą. Widok manipulacji w 3D pozwala zobaczyć, jak deska składa się z bardziej realistycznym wyglądem. Połączenie dyscypliny projektowania obwodów drukowanych i mechanicznych to prawdziwa wartość systemu projektowania, które możemy zaobserwować w SolidWorksie. Opcją Push wypchnij płytkę drukowaną do SolidWorks, a projektant mechaniczny, używając opcji Pull, może wyciągnąć płytkę bezpośrednio do złożenia. Projektant mechaniczny może również dokonać zmian na płytce drukowanej i przesłać propozycję z powrotem do projektanta PCB. Tutaj modyfikujemy zgięcie pod kątem 45 stopni do 90 stopni, co jest łatwą zmianą dla programu SolidWorks. Projektant mechaniczny może użyć Push do wypchnięcia zmienionej płytki z powrotem do SolidWorks PCB, używając przy tym PCB Services, a projektant PCB natychmiast zobaczy proponowane zmiany czy też modyfikacje i zdecyduje, czy je zaakceptować, czy też odrzucić. Teraz jest to w pełni połączony projekt mechaniczny i elektryczny. Nowa funkcja Rigid Flex jako część połączonego systemu projektowego SolidWorks 2020 ułatwia tworzenie najbardziej złożonych projektów elektromechanicznych.